O! Dzień dobry, moi mili. Z tej strony Kamil Malecki, Kamil Żongler. Dzisiaj nauczymy się bardzo ciekawego rekwizytu, mianowicie diabolo. Domowa Akademia Cyrkowa. Dzisiaj w programie nauczymy się kilku sztuczek na rekwizycie, na rekwizycie, który ma bardzo, bardzo długą historię. Diabolo, z tego co wyczytałem, było znane już w starożytnych Chinach i było używane jako taka trochę maszyna oblężnicza, czyli używali ich Chińczycy do, do, po to, żeby podpalali te diabola i przerzucali przez mury. Taka jest legenda. I podobno pięć tysięcy lat ma taki właśnie wynalazek, ale dalej służy i teraz nie jako machiny oblężnicze, ale bardziej jako właśnie zabawki do rozwoju i do rozwijania zajawek. Diabolo jest najbardziej popularny w Azji, gdzie na przykład w Tajwanie jest specjalna telewizja, która zajmuje się tylko i wyłącznie nagraniami Diabolo i występów Diabolo jakby całej tej społeczności. Więc ten ruch jest dość mocny i jeżeli się dłużej pogrzebie i dłużej jakby popatrzy, to rzeczywiście naprawdę można wyciągnąć niesamowite perełki. Poziom jest wręcz kosmiczny. Jakby zaczynając od, od ilości <laughs> diaboli naraz, na przykład pięć, sześć, siedem w górze, absolutny absurd, po też różne techniki takie manipulacyjne, czyli no to, to inaczej. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, dajcie znać. Ja w wiadomości prywatnej mogę podesłać kilka filmików, a teraz lecimy dalej. W swoich magazynach i generalnie rekwizytach przeszukałem, jakie mam diabola, bo otóż tak jak można powiedzieć, że ktoś jeździ na rowerze, to ktoś się może zapytać, na jakim rowerze. Rowerów jest całe mnóstwo. Są trekkingowe, są szosowe, są szutrowe. Myślę, że im bardziej specjalistyczne, tym więcej podziałów. I z diabolami jest podobnie. Jakby nie ma jednego diabolo, które... Znaczy nie ma jednego diabolo, jest ich całe mnóstwo. Jest cały asortyment. Ja w swoim domu mam dwa diabola i mam Diabolo Finesse. Nie Finesse. To jest z tego co pamiętam, yy, przypomnę sobie, ale to jest na pewno Circus od yy, Henrysa z Niemczech, a te Diabolo jest prawdopodobnie z Włoch, z tego co pamiętam, z Playa. Vision, tak się chyba nazywa. Albo Beach? O matko, musiałbym sprawdzić. Yy, w każdym wypadku na kuglarstwie, kuglarstwo kropka p l, polecam ten sklep. Tam yy, można znaleźć dużo rzeczy, dużo rodzajów też diaboli. Myślę, że właśnie taki z, o, z taką y, fakturą, czyli właśnie takimi trzema, nawet czterema, raz, dwa, trzy, cztery, takie wewnętrzne pierścienie. Y, to jest fajne diabolo na początek. Y, Polecam. Oprócz tego musimy jakoś rozkręcać te diabolo. Więc mamy tutaj takie patyki. I patyki też są różnego rodzaju. Są drewniane, takie najbardziej podstawowe. Są metalowe, już trochę bardziej za-, zaawansowane. Są też takie z włókna węglowego, które są leciutkie i wytrzymałe. Ja osobiście polecam jak najbardziej te z włókna węglowego. Oczywiście one są trochę, no one są najdroższe, ale też metalowe całkiem fajnie sobie radzą. A zresztą na początek to i drewniane są absolutnie spoko. Ja przez pierwsze dwa lata miałem drewniane i też się nauczyłem. Sznurek jest zazwyczaj dodany, ale sznurki <laughs> też są różne, widzicie? Ten ma, jest czerwono, taki pomarańczowo-żółty, a ten jest cały pomarańczowy na przykład. Wcześniej miałem zielony, cały żółty, więc jest cała gama tego sprzętu. To tak w formie ciekawostki. Zmiana przestrzeni. Teraz pokażę Wam, jak może wyglądać kręcenie diabolo. Hej, hej, hej. Tada! Dzisiaj poznamy kilka technik właśnie związanych przede wszystkim z rozkręcaniem i kilka technik już takich, którymi można nazwać, że są to śmiało triki. Tak więc pytanie, jak zacząć? Otóż zaczynamy zawsze od ziemi. Dwa słowa o tym, jak ustawiamy diabolo. Możemy zrobić to w ten sposób albo w ten sposób. W ten sposób, jak ustawimy, to nakładamy sznureczek tutaj i popychamy lekko nogą, tak żeby się przewróciło, bo jakby docelowo to jest pozycja nasza startowa, czyli że sznurek, o, widzicie, jest tutaj na łożysku. Jeszcze właśnie budowa to jest łożysko, czyli ta czarna część i reszta to jest tak zwane body, czyli ciało. Yy, więc yy, sznurek powinien być w łożysku i właśnie można to zrobić na sposób taki, że albo jest postawiony, zakładamy sznureczek i lekko popychamy, żeby się przewrócił, albo po prostu nakładamy, wsuwając po prostu przez, o, hop, przez ziemię.
I teraz, jak już mamy nasze diabolo, załóżmy, że zacznę w ten sposób, hop, to robimy teraz w ten sposób. To jest moja prawa strona, to jest moja lewa strona. I teraz tak, bierzemy nasze diabolo na prawą stronę, jeżeli jesteśmy praworęczni. Jeżeli jesteśmy leworęczni, to bierzemy diabolo na lewą stronę. I teraz procedura wygląda tak, że od prawej do lewej leciutko popychamy i podnosimy. Tak, żeby diabolo nabrało pędu. Więc od prawej do lewej hop, podnosimy i zaczynamy stukać, tak jakbyśmy grali na perkusji. Pokażę bliżej. To jest taki ruch. Hop. Nadgarstki są luźne. I teraz tak, wystrzegamy się takiego ruchu, czyli dwoma rękami. Lewa ręka jest sztywna, ale jednocześnie luźna. W sensie mm, jest sztywna pod tym względem, że ona nie rusza się, ale jest luźna taka, że, że nadgarstek nie jest spięty, tylko yy, jest luz w nadgarstku. To pozwala lepiej wykorzystać energię rozkręcania. I w ten oto sposób rozkręcamy diabolo. To jest pierwszy, e, pierwsze rozkręcanie. E, Ja to nazywam e, beach albo perkusja, w sensie beach, że tsz, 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 albo perkusja, no bo właśnie jakby przez ten rytm. E, Zaraz jeszcze nauczymy się czegoś ważnego, czyli prostowania i yy, nauczymy się dwóch rzeczy, które są, na które warto zwrócić uwagę. Dwie rzeczy, o których jeszcze warto wspomnieć, to równoległości. Właśnie jest to, jedna to jest równoległość względem nas, a druga to jest równoległość względem całej reszty świata. E, czyli jak mamy nasze diabolo, opa, cyk, to diabolo powinno, tak żeby było widać, to diabolo, kiedy my rozkręcamy, powinno być przodem do nas, tak? Czyli jak my jesteśmy tutaj przodem, to ono jest przodem do nas. Jeżeli diabolo obraca się w ten sposób, to my powinniśmy też obrócić się do diabola. Czyli zawsze być przodem do tego cypeczka, który jest tutaj yy, po środku. Tak? Czyli jeżeli on jest obrócony w ten sposób, to my powinniśmy stać za. Jeżeli tak, to w ten sposób. I to jest jakby nasza yy, równoległość względem diabola. Jest jeszcze równoległość względem, no reszty świata to może trochę przesadziłem, ale względem podłogi. Generalnie kiedy rozkręcamy diabolo, to diabolo ma taką tendencję, a właściwie to my mamy tendencję, bo to wynika z y, trzymania y, asymetrycznie rąk, że diabolo się przekrzywia, widzicie? Po pewnym czasie ona zaczyna tak Zmieniać kąt. I teraz musimy sobie poradzić w ten sposób, że po prostu prostujemy sznurkiem. Czyli jak mamy tutaj nasze diabolo, to sterujemy jakby jednym ze sznurków, ocierając łożysko. I w ten sposób, jak tutaj się kręci, o jest na przykład tak, my pocieramy, to ono się prostuje i wtedy przestajemy. Więc to warto zwrócić na to uwagę, kiedy będziecie ćwiczyć rozpędzanie. A rozpędźmy razem, czyli diabolo na prawą, na prawą stronę i teraz tak. Jedno takie siup, czyli od prawej do lewej. Unikamy tego, żeby jeździć w jedną i w drugą. Nie, nie, nie. Jest tylko raz. Uwaga, raz i do góry. I od razu startujemy. I jak mamy rozpędzone w taki sposób, że nam nie spada, to możemy spróbować lekko wyrzucić do góry. Ja jestem w mieszkaniu, więc nie wyrzucę wysoko, ale można spróbować. Wyrzucamy w ten sposób, że prostujemy sznurek. Czyli hop, widzicie? Poprzez wyprostowanie rąk przekazujemy energię do diabola i diabolo samo wyskakuje. I też, co jest ważne przy łapaniu, to, że łapiemy też na wyprostowany sznurek. Bardzo ważne. Bardzo, bardzo ważne. Więc jeszcze jedna próba. Razem. Od prawej do lewej. Hop. Perkusja. Jak udało się rozpędzić, prostujemy i łapiemy. Możemy sobie pomóc też prawą ręką celować. Hop. I hop. To jest najlepsze chyba ćwiczenie, żeby wybrać się z nim na dwór, e, oczywiście gdzieś w odosobnione miejsce i poćwiczyć wyrzuty. Super zabawa, gwarantuję. Drugim sposobem na rozkręcanie jest tak zwany, ja to mówię na to styl francuski. I to jest trochę podobny, trochę podobny styl rozkręcania jak ten, powiedzmy, perkusyjny, czyli tak to, co teraz się nauczyliśmy. I tu wygląda w ten sposób, że mamy, rozkręcamy, bo musimy od tego zacząć. I teraz zobaczcie, odwrócę diabolo, taka sztuczka, że jak przyłożycie, o to też Wam pokażę, zobaczcie, jak przyłożycie patyczek, jedna ręka do góry, tak żeby zabrać sznurek, więc kijek schodzi w dół i możecie naprostować patyczkiem dowolnie, tam gdzie chcecie. To też bardzo, bardzo fajna umiejętność. Ale zobaczcie, styl francuski. Generalnie styl francuski wygląda tak, że bierzemy, rozkręcamy, zakładamy pętelkę i Nakręcamy. I teraz jak to zrobić? Otóż zrobimy to w ten sposób, że gdy mamy tutaj, widzicie, kręcimy diabola. I teraz pomiędzy naszą ręką a diabolem tworzy się takie okienko tutaj. Czyli tutaj jest o hop i hop. I w tą przestrzeń trzeba włożyć rękę. Yy, znaczy rękę. Trzeba włożyć rękę ze sznurkiem. I to wygląda w ten sposób. Czyli, że tutaj dość od środka zakładamy pętelkę na łożysku. Jeżeli chcemy zdjąć pętelkę, to w drugą stronę. Czyli jeżeli chcemy założyć pętelkę, to ręka z kijkiem do środka, tak żeby sznurek nawinął się na łożysko. Warto zwrócić uwagę, w tym momencie jak to robimy, to patrzcie się nie gdzieś w przestrzeń, tylko patrzcie się tutaj w ten punkt. O tutaj. I wtedy widzicie, czy sznurek został nałożony, czy też nie. I tutaj robimy też, per, też trochę taki ruch, taki jak perkusja, tylko że jest o wiele bardziej delikatny. Także jak za mocno to robisz, to jest tendencja do tego, że sznurek może się wkręcić. Więc są to takie bardzo delikatne ruchy, że popychasz, właściwie to ciągniesz i odpuszczasz, ciągniesz i odpuszczasz, ciągniesz i odpuszczasz. A lewa ręka podąża za prawą, czyli jeżeli prawa idzie do góry, to lewa idzie za nią. Jeżeli odpuszcza, to lewa wyciąga. I w ten sposób możemy bardzo fajnie sobie nakręcić szybko diabolo. I tutaj przechodzimy do drugiego triku, który chciałem Wam pokazać. Mianowicie jest to winda. Bardzo <laughs> magiczny trik. Otóż trzeba porządnie rozkręcić diabolo. I teraz tak. Zdejmujemy pętelkę po to, żeby mieć jakby czysty start. I uwaga, lewa ręka do góry, prawa musi być w dole i ściskamy. O, tu za słabo roz, rozkręcone. Hop. Rozkręcamy jeszcze raz. Hop, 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 hop. Dobra. Prostujemy, tak żeby było elegancko. Zdejmujemy. I teraz lewa ręka do góry i hopa. Z daleka może tak to też wyglądać. A to jest jakby rozszerzona wersja tego francuskiego wykonania, czyli taki po całym obszarze. Całym obszarze naszego ciała. Hopa! Widzicie? I tutaj sztuczka polega na tym, że jak mamy prawą rękę i lewa jest w góry, u góry, to prawa musi założyć pętelkę i mocno ścisnąć. Mocno ścisnąć w dół. I w ten oto sposób tarcie łożyska o sznurek powoduje, że diabolo wspina się do góry. Tak. Yy, myślę, że jeszcze mogę to pokazać w przybliżeniu.
To jeszcze z tej strony, tak żeby było widać, hop. Zobaczcie. Tu rozkręcam normalnie. Staram się prostować, jeżeli, jeżeli lekko się odgina. I teraz uwaga, pętelka, czyli pod lewą ręką prawa robi hop. Rozpędzamy. Rozpędzamy. I uwaga, jak już mamy dobrze rozpędzoną, to prawa ręka do dołu, lewa do góry, a właściwie to jest tak, że lewa tylko idzie do góry, a prawa już czeka i jednym zgrabnym ruchem robimy windę. Cyk. Hopa. Tak więc yy, rozkręcamy z ziemi i rozkręcamy yy, per, tym trybem perkusyjnym, rozkręcamy trybem francuskim. Pamiętajcie o, to, o tym, żeby zachowywać równoległości względem siebie i względem ziemi. Yy, wyrzuty i jeszcze do tego winda. Yy, popróbujcie, dajcie znać, czy udaje Wam się. Yy, z tego co pamiętam, na zajęciach wychodziło kilku osobom, więc fajnie by było, żeby kontynuowały tą, <laughs> tą naukę i też dla nowych jest to na pewno fajna zajawka. Podsyłam link do tego diabola do sklepu i do końca czerwca jest właśnie kod rabatowy RECYRKLING osiem procent, zawsze coś, więc jeżeli chcecie mieć swój własny rekwizyt w domu, to super, zapraszam. Tymczasem żegnam się i do zobaczenia już niedługo.